Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Jurassic Park The Game. Pokażę wam dzisiaj zmiany, które wydarzyły się w moim parku jurajskim. Ok, niech się nam tylko załadują. Ok. Czekamy, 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 żeby nam się załadowało. W ogóle jestem mister Deadpool. Yy, I co? Dobra. Dobra. Co się pozmieniało w moim normalnym parku jurajskim? No, no, raptory to już widzieliście na drugiej ewolucji. Jakby ktoś nie wiedział. O, tak wygląda mój na razie normalny park jurajski. Yy, mogę kupić sobie już yy, tego yy, Compsognathusa, Brachiozaura i Spinozaura. Lecz ja wolę kupić sobie Galimusa srebrnego. Yy, a przechodząc do wodnego parku jurajskiego. Tak, mam trzynasty level, level to się zmieniło. Przechodząc do trzynastego do wodnego parku jurajskiego. Pam, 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 pam. Było limitowane D N A złotego megalodona. Wygrałem. I proszę, mam megalodona. A tu się wykluwa, zaraz wam powiem. Tu się wykluwa ammonitę, czy jakoś tak. Tak. Tylko sobie coś zobaczę. siedem godzin. Muszę zobaczyć, ile je o. Aha. O nie, nie, coś mi nie tak. To co, teraz sobie pójdziemy może na... Hmm, pójdziemy sobie na battle i spróbujemy przejść battle stage'a. Okej. O, sekundy. No to sobie przyspieszę, pozwólcie go. Dobra. Time to fight. Piszcie, jaką chcecie następną grę. Ja się postaram nagrać. Your turn. O dobra, walniemy mu z ogona. Przeżył. Myślałem, że zrobi dino tego. Wiecie co? My zrobimy. Zamienimy się z nim. Opa. Nie! Kurde. Wziął nogi. Ach. Kurde. On mnie teraz ściśnie. A szlak. To jest moja ostatnia nadzieja.
No nie nogami, no. Dobra. No niestety. Przegraliśmy. Muszę, mówię, mów, muszę mieć chyba, muszę mieć co najmniej srebrnego Galimusa, żeby to wygrać. Na razie nie mam srebrnego Galimusa i widzicie, co się dzieje. Dobra. Chodźmy do Jurassicu. Mogę piszcie, jaką chcecie następną grę. Yy, play. Yy, czy coś miałem zrobić? Chyba miałem jedzenie zamówić. Czy czekajcie. Dobra. Jakie mamy miejsce? Upgrade the Crops Harbor level drugi. Place a Compsognathus to później sobie zrobię. Level trzeci. Mhm. Dobra. W ogóle na chwilę wrócę do głównego menu, bo zobaczcie, pobrałem taką grę Real Star Champions i ona jest spoko, więc ją mogę nagrać. No i co? Nie wiem. Wejdźmy jeszcze może na ten park jurajski. O nie, czemu się ładuje? Czekajcie, poczekam aż się załaduje i zobaczymy, co się stanie. A, wiecie co? Nie ma sensu, bo się będzie długo ładowało. No dobra, no to co? Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji. Jeśli będziecie chcieli odcinki z innych gier, to piszcie, żebym na przykład ściągnął inne, żebym ściągnął jakieś inne gry lub zagrał w którąś z tych. Ja chętnie to przyjmę, więc co? Dziękuję i cześć.